Ma, a dziś poinformuję Was o darmowym hajsie. Darmowy hajs jest rozdawany przez około miesiąc, bo od dwudziestego szóstego maja do dwudziestego dziewiątego czerwca, więc gdzieś około miesiąc. Więc co tydzień będzie rozdawane sto tysięcy dolarów za samo zalogowanie się do gry. Użytkownicy, którzy powiązali swoje konta Prime Gaming z Rockstar Games Social Club, otrzymają dodatkowe sto tysięcy co miesiąc, a członkowie Prime Gaming, którzy skorzystają z G T A Plus i oczywiście będą mieli powiązane też konto z Social Clubem, dostaną kolejne sto tysięcy, czyli łącznie nawet sto tysięcy dolarów co tydzień, jeśli macie to wszystko połączone. Więc prawdopodobnie moi widzowie i w tym ja będę dostawał te sto tysięcy co tydzień, no bo Prime Gaming nie mam, ani G T A Plus nie opłacam. Tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.